Pączki to podobno tylko pączki, ale to także chyba skomplikowane dzieło, bo ono się, wasze pączki, wasze dzieło rzemieślnicze różni się od tych pączków, które można kupić w Biedronce czy w jakimś zwykłym supermarkecie. Czym?
Tak, zdecydowanie się różnią, z racji tego, że przykładamy się do tego naprawdę w 100% ręcznie wszystko robimy. Ciasto nastawiamy, czekamy, aż to ciasto wyrośnie. Nie jest to robione maszynowo, nie jest to robione na szeroką skalę, na dużą ilość. Dlatego też czasami jest problem z tym, że są małe ilości, bo po prostu robimy to rzemieślniczo i to potrwa, bo to jednak, żeby dobrego pączka zrobić, to potrzeba czasu i potrzeba precyzji do tego.
Czym przede wszystkim różnią się te pączki rzemieślnicze od tych pączków takich, które możemy kupić w każdym supermarkecie i jest ich zawsze całe mnóstwo?
Smak pączków przede wszystkim jest inny. Ciasto jest zupełnie inne, nie jest takie klastrowate jak w większości takich supermarketów, tylko jest robione na miejscu, jest robione codziennie nowe ciasto. To nie jest tak, że są produkty mrożone. Wszystko robimy bezpośrednio przed sprzedażą dla klienta.
A jeżeli chodzi o kwestię przygotowania, to jak długo się przygotowuje i pracuje nad przygotowaniem takiej dużej partii pączków?
Ciężko to określić z tego względu, że same ciasto na przykład na 100 pączków zajmuje nam zrobienie około 2 godzin. Więc przy takiej wielkiej ilości robimy po prostu części, nastawiamy to ciasto, żeby szybciej można było posmażyć i sprzedać to dla klientów.
A jeżeli chodzi o nadzienie, to jak jest, jak dobieracie, skąd pochodzi, bo to, które możemy znaleźć w supermarketach, no cóż, nie zawsze jest dobrej jakości, czasami ciężko znaleźć tam jakiekolwiek nadzienie.
Tak. U nas przede wszystkim to sprowadzamy z całej Polski, bo każda firma tak naprawdę specjalizuje się w swoim smaku nadzienia, tak? Bo każde nadzienie, czy kremowe, czy owocowe, potrzebuje naprawdę dobrej jakości. Tak samo nadzienia owocowe wszystkie u nas są z kawałkami owoców, co troszeczkę nam utrudnia pracę, bo musimy składać to przed usmażeniem i to też jest kolejny plus, że podsmażone jest to nadzienie w środku, dodaje kolejnego aromatu, takiego bukietu smakowego do tego pączka.
A jak się wasze pączki przygotowuje? Smażycie je w tłuszczu, pieczecie? Czy to jest jakaś jeszcze bardziej skomplikowana produkcja?
Smażymy jak najbardziej, smażymy na oleju, także tak, żeby to było jak najwyższej jakości, bo tak samo jak surowce, które składają się na skład pączka, mają duże znaczenie, ale kolejnym znaczeniem i dużym takim jest olej. Czyli olej, jeżeli jest dobry olej do smażenia i często wymieniany przede wszystkim, to pączek, który nasącza się tym olejem, zupełnie inaczej smakuje.
Jaki jest rekord, jeśli chodzi o waszą sprzedaż pączków tutaj w punkcie przy ulicy Sienkiewicza 5 i tutaj firma nazywa się Pączki i Precle.
Pączki i plecki.
Pączki i Precle.
Do tej pory 9000 pączków udało nam się w Tłusty Czwartek 2 lata temu.
A w tym roku spodziewasz się rekordu?
Mam nadzieję, że tak. Jest coraz więcej naszych smakoszy, coraz więcej osób zna naszą firmę, więc tak naprawdę spodziewamy się dużo większej ilości pączków.
A jakie pączki można zjeść w Białymstoku tylko u was?
Tylko u nas na pewno z gruszką, tego nikt nie robi, na pewno z czereśnią. Mamy smaki sezonowe, takie jak na przykład dynia z cynamonem na jesień. Mamy smaki marcepan z pomarańczą, które też w Białymstoku nie widziałem jeszcze, żeby gdziekolwiek były.
A teraz na wiosnę przed Wielkanocą, jak już się ktoś nie załapie na tłusty czwartek, to co przed Wielkanocą będziecie szykowali takiego, co można będzie na Wielkanoc spróbować?
Jesteśmy cały czas otwarci, codziennie wymyślamy jakieś nowe pomysły, co chwilę przychodzą jakieś nowe pomysły do głowy, także na pewno czymś pozytywnym zaskoczymy.
No to pozostaje tylko zaprosić i smakować.